Dodam jeszcze kredkę od spodu oka. Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Dzisiaj witamy się w troszkę takim świątecznym klimacie, a to dlatego, że przygotowałam dla Was propozycję makijażową na święta, ale nie jest to zwykły makijaż, dlatego że jest to look z okładki Vogue. Jak możecie zobaczyć, jest to turecka okładka Vogue, na której jest Carmen Pedaru i okładka jest właśnie w takim bardzo świątecznym, sylwestrowym klimacie. Czerwone usta oczywiście. Słuchajcie, doszłam do wniosku, że będzie to idealny makijaż, aby dziś odtworzyć i może też Was troszkę zainspirować do tego, abyście zrobiły podobny makijaż na święta, dlatego że ja wiem, ten rok był straszny, ten rok był dziwny, ten rok był po prostu nie wiadomo jaki i święta również pewnie nie będą takie same, dlatego że spędzimy je w dużo mniejszym gronie niż zazwyczaj, ale myślę, że fajnie można pomalować się zawsze, szczególnie na święta. Dzisiejszy makijaż postanowiłam wykonać tylko jedną marką i to drogeryjną marką, także jeżeli jesteście ciekawi, jaka to jest marka i jak nam wyjdzie dzisiejszy makijaż, to oglądajcie dalej. Ja już mam buzię przygotowaną, także możemy przechodzić bezpośrednio do podkładu. Podkład, jaki ja użyję, to jest ten i właśnie Rimmel to jest marka, którą ja się dzisiaj będę malowała. Ja już powiem Wam, że tyle czasu testowałam sobie te kosmetyki, naprawdę bardzo się z nimi polubiłam. Szczególnie jednym z tych takich moich ulubieńców jest ten podkład właśnie. Zresztą mówiłam Wam o nim kilka razy na moim kanale i ten podkład nazywa się Match Perfection i mój odcień to jest setka. Mam wrażenie, że ten podkład przez to, że ciągle siedzę w domu, zrobił się delikatnie za ciemny dla mnie. Spróbuję go delikatnie sobie rozjaśnić tym jaśniejszym kolorem. W ogóle te podkłady Match Perfection dostaniecie w 11 odcieniach. Ja sobie zmieszałam teraz setkę, czyli kolor neutralny z numerem 81, który jest chłodny. Natomiast w tonacji podkładów również znajdziecie te cieplejsze odcienie. Ok, wydaje mi się, że teraz wygląda to naprawdę perfekcyjnie. I nie wiem, czy zauważyliście, ale nasza modelka ma bardzo, bardzo jasne brwi. Ja się zastanawiałam, w jaki sposób by to zrobić. Czy po prostu rozjaśnić te moje brwi naprawdę, czy zrobić to kosmetykami. I doszłam do wniosku, że skoro robimy taką chwilową metamorfozę, jaką jest makijaż, no to również brwi zrobię w takiej wersji makijażowej, ale zanim przejdziemy do brwi, to najpierw jeszcze nałożę sobie korektor i korektor, jakiego ja dzisiaj użyję, to jest ten, on się nazywa Lasting Radiance i odcień, jaki ja mam, to jest Classic Beige. Ten korektor jest o tyle fajny, że ma on bardzo delikatną formułę, bardzo taką nawilżającą, także jeżeli zmagacie się z jakimiś skórkami pod oczami, to myślę, że on może fajnie się Wam sprawdzić. I też co ja w nim lubię, to jest to, że mimo że jest to korektor delikatny, nawilżający, to jednak nie wchodzi on w zmarszczki i również daje takie bardzo ładne Dosyć naturalne krycie, wyrównujące tę strefę pod oczami. Przede wszystkim dające taki efekt rozświetlenia. I właśnie na modelce możecie zobaczyć, że ona ma bardzo jednolitą skórę, bardzo ładnie to wygląda, bardzo taką rozjaśnioną. Pędzlem zaaplikuję odrobinę pudru, ten również to jest Match Perfection. Ja ten puder nałożę pędzlem przede wszystkim z jednego powodu. Ja zawsze mam wrażenie, że te modelki, mimo tego, że one na pewno muszą mieć sporo tego makijażu podczas sesji zdjęciowych, to jednak efekt wygląda bardzo naturalnie. I wydaje mi się, że właśnie pędzlem można uzyskać taki bardziej naturalny efekt niż na przykład baking, gąbeczką. Ale w tym momencie na razie skupiam się tylko pod oczami i na środku brody. Tutaj czoła i brwi na razie nie ruszam, dlatego że to będzie nasze zadanie specjalne w tym filmie. Przejdźmy teraz do tych naszych brwi. Ja je delikatnie zaczeszę do góry. Tutaj mam szczoteczkę, na której jest odrobina mydła i właśnie to mydło sprawi, że te brwi po prostu będą tak do góry zadarte, podniesione, wyczesane. Pamiętajcie o tym, żeby nie przesadzić z ilością tego mydła. I wezmę teraz najjaśniejszy podkład, jaki jest możliwie dostępny właśnie z tej serii Match Perfection. To jest odcień 10 Light Porcelain i jego niewielką ilość zaaplikuję bezpośrednio na brwi. Zobaczcie, delikatnie pędzelkiem do korektora wklepuję. Jeszcze delikatnie może nam pomoże puder. I również użyję tego samego sypkiego pudru. I zobaczcie, dosyć grubą warstwę nałożę na te nasze brwi. To będzie musiało się zdecydowanie troszkę pobejkować. Pozostawię to w taki sposób na razie. Moim zdaniem to była najtrudniejsza część tego makijażu. Teraz przechodzimy do o wiele łatwiejszych i o wiele przyjemniejszych, czyli do oczu. Jak możecie zobaczyć, modelka ma takie delikatne, ciemne smoky eye i ja właśnie postaram się coś takiego zrobić. I ja do tego makijażu użyję tej paletki Magnif'eyes Smoke Edition i blendowanie na moich oczach zacznę od tego grafitowego, szarego koloru. Szczerze mówiąc, zależy mi, żeby zrobić to w jak najdelikatniejszej formie i używam tego cienia takim puchatym pędzelkiem, rozprowadzając go po całej ruchomej powiece. Od razu Wam powiem, że ten makijaż oczu będzie naprawdę bardzo prosty, ale z drugiej strony w połączeniu z tymi czerwonymi ustami będzie naprawdę bardzo efektowny. Jak możecie zobaczyć, teraz przechodzę ku dolnej powiece i jakby łączę ten sam cień. W tym momencie nie dokładam ani innych cieni, ani też nie dokładam tego samego cienia, nie intensyfikuję tego odcienia na oku, dlatego że ten szary, on rzeczywiście musi być taki przydymiony, taki delikatny. W ten sposób prezentują się teraz oczy. Zobaczcie, one są takie lekko przydymione.
Ale nie są bardzo intensywne i moim zdaniem, mimo że to jest szary kolor, to jednak nie prezentuje się to zbyt mocno, zbyt tak hardkorowo. Z tej paletki do konturowania twarzy wezmę odrobinę tego środkowego bronzera i dodam go tutaj na załamanie powieki. To bardzo ładnie połączy ten szary kolor z moim naturalnym odcieniem skóry, przez co ten szary też nie będzie wyglądał tak nienaturalnie. Przejdę teraz do czarnej kredki do oczu, użyję tej Scandaleyes. Ona jest o tyle fajna, że jest bardzo mięciutka i bardzo łatwo jest nią cokolwiek narysować. Zobaczcie, jaka ona jest intensywna. Ja tę kredkę przede wszystkim chcę skupić po zewnętrznej stronie, żeby przez przypadek optycznie nie zmniejszyć mojego oka. W tym momencie ją rozcieram i będę ją kierowała w taki sposób, jakbym rysowała eyeliner. I dzięki temu uzyskam takie małe baby kocie oko. I na dolnej powiece również przede wszystkim skupię kredkę po zewnętrznej stronie. Zrobiłam to w ten sposób i również tak samo jak na górze będę ją teraz rozcierać do środka. Dodam jeszcze kredkę od spodu oka. Użyję maskary Extra Super Lash i słuchajcie, ona ma taką teleskopową, powiedziałabym, szczoteczkę, która jest na samym końcu bardzo wąziutka, natomiast na zewnątrz jest o wiele szersza i to sprawi, że ten efekt kociego oka również się przedłuży na rzęsy. Wow, ta maskara tak maksymalnie te rzęsy rozdziela. No powiem Wam, że przepięknie wygląda. I dolne rzęsy również wytuszuję. Powiem Wam szczerze, że mimo że ja nie mam teraz przyklejonych rzęs, to dosłownie czuję, jakby one tutaj były. Przejdę do makijażu twarzy i oczywiście użyję mojej ukochanej paletki do konturowania. I to jest paletka w odcieniu Coral Glow. Ja ją tak uwielbiam i ją Wam naprawdę bardzo polecam. Zacznę od niewielkiej ilości bronzera i ja go będę kierowała ku górze, tak w kierunku skroni. Zobaczcie, że modelka również ma w podobny sposób zrobione konturowanie, aczkolwiek z tego, co mi się wydaje, to tam jest zrobione konturowanie w połączeniu z różem i właśnie daje to taki delikatnie różowawy efekt. Także ja też postaram się zrobić to w ten sposób. Dodatkowo powiem Wam, że znalazłam z tej sesji zdjęciowej inne fotografie, na których bardzo dobrze widać, jak to konturowanie jest mocno zarysowane, jak te kości policzkowe są bardzo widoczne. Także chcę zrobić to właśnie w taki sam sposób. Natomiast powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy będzie to makijaż taki, żeby na przykład pokazać się babci. Nie wiem, czy Was nie wygoni z domu, czy nie powiem Wam, żebyście to natychmiast z siebie zmyły. Aczkolwiek wydaje mi się, że nawet jeżeli nie cały makijaż, to możecie wykorzystać niektóre triki, które ja tutaj dzisiaj użyję i po prostu spróbować zrobić własną wersję takiego świątecznego makijażu. Teraz przejdę do tego naszego koralowego różu i również tym samym pędzlem nałożę go dokładnie w te same miejsca, w które nałożyłam bronzer. Wygląda to teraz w ten sposób. Myślę, że przyszedł czas, aby odgruzować nasze brwi.
I będę robiła to pędzelkiem, tak aby, że tak powiem, nie zaburzyć struktury naszej brwi. I kieruję tym pędzlem tak jakby w kierunku włosków, do góry. I brwi wyglądają teraz w ten sposób. Moim zdaniem efekt końcowy wygląda naprawdę bardzo dobrze. Wydaje mi się, że takimi makijażowymi sposobami i tak udało mi się uzyskać bardzo ładny, rozjaśniony efekt. Teraz myślę, że praktycznie ostatni krok, który nam został, to są oczywiście usta. Carmen ma przepiękny uśmiech z czerwoną pomadką, także myślę, że bez zbędnego gadania po prostu pomaluję usta. I ja użyję pomadki z serii Lasting Finish i odcień, jaki ja mam, to jest 530. To jest, zobaczcie, taka głęboka, głęboka czerwień. Szczerze mówiąc, nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że ta pomadka dosłownie postawiła kropkę nad i w tym makijażu. Dosłownie jest to taka wisienka na torcie, która zarówno i ożywiła ten makijaż, sprawiła, że te brwi są jeszcze bardziej na tym drugim planie, są jeszcze mniej widoczne. Natomiast zdecydowanie fokus jest na oczy, no i przede wszystkim na usta. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że ta pomadka dosłownie idealnie pasuje na okres świąteczny. Czekajcie, jaki to był numerek? 530. No powiem Wam, że wygląda to naprawdę pięknie. I razem z tą fryzurą mam wrażenie, że wygląda to tak bardzo hollywoodzko, styl Marilyn Monroe, lata 60. No ma to swój urok, ma to swój klimat, no i zdecydowanie jakby te brwi sprawiają, że jest to zupełnie coś innego. Dajcie mi znać, czy chociaż w małym stopniu udało mi się odtworzyć ten makijaż z okładki. Dajcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Ja się z Wami już będę żegnać. Widzimy się oczywiście w następnym filmie. Buziaki. Mua, pa pa!